I teraz przegalopuj sobie całą woltę. Tak jest. Całą woltę dookoła. Tak jest. I skaczesz do żółtej przeszkódki tej. Spójrz. Jedziesz na wprost. Po wylądowaniu ciało na siebie. Raz i zostawiasz. Ok? Tak. I teraz raz na siebie i zostawiasz. Ok. Możesz. Pochwal. I zabierz. Zabierz na lewo. Na lewo. Tak jest. Zakłusuj. I równo przy niebieskim tamtym zagalopuj i dojedź sobie jeszcze raz te same dwie. Tak samo wchodząc do... Przegalopowując obie. I po nich do kusika, do stępika. Rozpędzona, nie. Wolta. Dognę, wpiszę. Jeszcze pomóż jej się dogiąć. Jo, doklucz troszkę lewą wodzę, bo ja widzę, że lewa jest dłuższa. Lewa. <laughs> Jeszcze jedna wolta, bo zobacz, przez pomyłkę nam się rozeszło, co nie? Ostatnia ćwiartka to jest już nic nie robię, tylko czekam na dobre miejsce na zagalopowanie. Zwalniam, uspokoję, wpiszę i poszło. Hops. Pięknie. I dwie stacjonatki żółte na wprost. Po pierwszej ciało do tyłu, jedna półparadka do tyłu i spokój. Nie szkodzi, teraz pac i zostaw. I ciałem pac i zatrzymaj na wprost. To jest na wprost? No właśnie. A czego? Zatrzymaj, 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 zatrzymaj. Teraz zatrzymałaś tam. Ile metrów przejechałaś, zanim zatrzymałaś? Właśnie. Jedziemy na wprost. Ok? Zakłusuj sobie i równo w tym samym miejscu szukamy zagalopki. Tak, na wprost. Pamiętaj, że tu chcesz konika ładnie wpisa. Ok. To była ładna zagalopka? No średnia. Nie, już kontynuuj, ale na przyszłość będziesz poprawiała. I jedna półparadka ciałem pam. I czekam. Super. I teraz ciałem rączką pam. I na wprost, na wprost, na wprost, na wprost. I zatrzymuję. Na wprost chcemy to wejście do stępa i do zatrzymania. Ok? Tak. Zakłusuj sobie w ten kwadrat, co już tutaj masz. I jedziesz tak samo. Tam samo przy tym samym drążku. Zakłuska, zagalopka. Tylko zwolnij, bo już zobacz leci. Co nie? Wsiądź. Podnieś rączkę. Tak jest. Zachęć ją do zaokrąglenia się. Jeszcze zachęć do zaokrąglenia. Super. Teraz wsiądź i w łuku zagalopuj. Aha. I galopuję. Dwa skoki, jeden. Ciało, jeden. Do kłusa, do stępa, do zatrzymania.
I teraz rączka, pam, i jedną rączką do góry i oddaję. I drugą pam i oddaję. I trzecią pam i oddaję. Super. Pochwal. Zakłusuj na lewo. I teraz zobacz, na przyszłość będziemy jechali tak i tak. Ok? I tak samo wyjeżdżasz na wprost i potem na wprost tam do żółtego. Czyli będziemy wyjeżdżali z powrotem potem do przeszkód tędy. Widzę? Dobra, to zagalopuj, zakłusuj i tak samo w tym samym miejscu zakłusuj, zagalopuj jak najszybciej do kusa, do stępika. Nie szkodzi, ciałem, plecki cofnij. Tak jest, raz podnieś rączkę i teraz raz, pach, jedna ręka do przodu i do kusika. Ale co mieliśmy zrobić? Tak jest, jak najszybciej do kusa, do stępa zatrzymania. O, widzisz, co się dzieje? No to czego jest, jadę dalej? No zatrzymaj. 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 O właśnie. Jeżeli tam ci wypadła, to ty już tam się nie zgadzasz. Ok? Jak ty chcesz zatrzymać jeszcze przed tym żółtym drągiem, widzisz? A dostój, bo zobacz, że wchodzisz w zakręt, ona ci leci. W następny zakręt leci bardziej. A co będzie, jak będzie następna przeszkoda? No, pięknie to określiłaś. Więc teraz płynnie sobie zakłusuj i powtórz do zatrzymania. My chcemy tam ładne, spokojne, opanowane. To są kawaletki. Tu nie ma skoku na 140, ty się nie stresujesz, ona się nie stresuje. Dobra? Ładna wolta, wpisz sobie. No, chcę, żeby to ładnie zagalopować, prawda? Ładnie chcesz sobie wpisać konika w zakręt. Wtedy, kiedy będzie gotowa. To ty wiesz, kiedy konik jest idealnie wpisany. Był wpisany? No to po co chciałam galopować? Tak jest. Głowa, korytarz. Jo, i teraz. Pięknie. Umie ładnie? No umie. Tylko pytanie jeszcze, czy robi. I teraz ciało, ręka na strzemię. Tak jest, może być jeszcze jedna fula. I teraz kusik. Raz, jedna ręka oddaje, druga daje sygnał. Tak jest, pochwal. I teraz dobierz do kontakciku, zanim ruszysz. I zachęć jeszcze raz do zakłuski. I ładnie kwadracikiem wyjedź ten narożnik. I lewa ręka do przodu. Tak jest. I znowu po drugim narożniku zatrzymanie. Obracam. Po drugim narożniku zatrzymaj. Czyli zawsze chcesz wyjechać ten narożnik i dopiero zatrzymać na tej prostej, dobra? Tak. Zakłusuj i powtórz to jeszcze raz te same dwa narożniki. Zawsze po narożniku zatrzymujesz, bo czuję, że masz konia, który po narożniku się rozpędza, prawda?
No to tu sobie kusujesz, głowa, ramię, obracam się i teraz oddając rękę zatrzymuję. Tak nawet 3-4 kroki więcej. Zakłusuj i po narożniku oddaj lewą rękę, zobacz, czy sama ci się obróci, oddaj lewą rękę. Tak i dopiero zatrzymuję. O, i to jest dopiero prawidłowe ćwiczenie, bo nam nie zależy na tamtym i nam nie zależy na tamtych skokach. Nam zależy na tym, żeby ona się zatrzymała za albo po pierwszym narożniku i po drugim narożniku. Bo teraz zobacz, za chwilę jak będziemy wjeżdżali, to może będziemy wjeżdżali na przeszkodę na przekątną tam, a może będziemy wjeżdżali na przekątną tutaj. Ja potrzebuję, żeby ona się nauczyła wychodzić i zwolnić po narożniku, a nie lecieć bardziej. Ok? Zakłusuj i powtórz sobie ten sam schemat. Pamiętaj, że najważniejsze jest to, czy ona spokojnie zagalopuje. A w środku spokojnie, czy siedzisz i czy pozwalasz jej spokojnie oddać skok. I ciało. Pam. Super. Aha. I ciałem. Pac, jedna ręka, druga i stoję. Pochwal, zakłusuj i kłusujesz sobie po kwadraciku, lewa ręka do przodu i zatrzymujesz po narożniku 10 kroków. Pam. 10 kroków i pam. Pochwal i zakłuska na wprost. Tak, na drąga i za drągiem wchodzą w narożnik za galopkę. Czy tam obok drąga ci wyjdzie? To jest akurat najmniej istotne. Tak jest. I znowu dwa skoki. I znowu pilnujesz sobie tego ładnego wpisania w zakręt. I teraz pam, ciało już, ręka do góry, pac, pac. Mam złą nóżkę, więc teraz pac i pac. Troszkę mnie rzuciło, co nie? Na strzemie pac. Pamiętaj, że ty chcesz zwolnić 3 ostatnie fule przed zakrętem, żeby ona już dźwignęła się, a nie wpadała. Bo jak ona ci wpadnie zakręt, to będziesz miała właśnie to, co teraz, że ci tak rzuciło do przodu. A ty chcesz przed zakrętem 3 ostatnie fule leciutko jej skrócić. Zakłusuj i zagalopu, zatrzymaj i kontynuuj. No i zakłuska, zagalopka i powtarzamy. Czyli ty chcesz zaraz po lądowaniu po drugiej przeszkodzie już ciałem i ręką do góry pomagać jej się dźwignąć. Prawda? Same skoki są nieistotne. Co zrobisz po?
Trudno, pasuje plecki. Tak jest. I teraz bioderka, ręka do góry, pac, pac. Tak jest. I teraz obracam sobie. Pam. I pam. Juleczko, chciałem, żebyś tutaj już się cofnęła, żebyś tu galopowała bardzo krótką fulą. Dobra? Zakłusuj, powtórzmy sobie jeszcze raz. Nie musimy się rozumieć od razu. Ale znaczy koń tak czy siak na skutek powtórzenia kolejnego, kolejnego, kolejnego radzi sobie z tym już coraz lepiej, co nie? I do tego zmierzamy. Ładna zagalopka. Patrz na lewo, bo skok cię nie interesuje. Patrz na lewo, patrz na lewo, patrz na mnie. I kusik, pam. Znaczy krótkie fule, krótkie fule. Dobrze, teraz obracam w tym galopiku. Super. Pochwal. Powtórz. 5 kroków kłusem, 5 kroków kłusem i pom. Super. Zakłusuj, zagalopuj za żółtą pierwszą przeszkodą i jedź samą tamtą drugą, powtarzamy tylko te już zakręty, ok? Jak dojedziesz, mnie to teraz nie interesuje. Interesuje mnie, jak skrócisz ją po wyjeździe. Masz bardzo dużo czasu, więc tak jest, jak z wolty. Super. Na strzemie, na strzemie. I teraz ręką do góry, pam, i sobie galopuję luźniutko. Tak, tak i obracam, pam, pam, pam i zatrzymuję. Pochwal, jeszcze raz. Pamiętaj, że chcesz utrzymać ten bardzo wolny galopik. Bez wejścia do kłusa. Nawet jak ci zostanie na złej nodze, trudno. Ok? Cofam ciało, ładnie zagalopuję. Dobrze! Kocham tego konika. Na strzemie patrz w lewo, nie na przeszkodę. I teraz ciało, rączka do góry. Tak jest, ma się tak dźwigać, ma się tak dźwigać. Obracam się ciałem. Tak jest. I teraz zatrzymuję. Pochwal. Zagalopuj jeszcze. Na skoku patrzysz na pana Tobiasza. Dobra? I hops. Zwalniam, zwalniam i dowolnie sobie zagalopuję. Pięknie. Patrz na pana Tobiasza. Tak jest. Aha. I teraz ręka do góry. Tak jest, ale galopuję. I teraz pomagam. Patrz się obrócić. Super. I zatrzymuję. Pozwalaj się teraz jej troszeczkę wygalopować dłużej. Dobra? Bo za chwilę będziemy szukali do tego, żebyś wylądowała na dobrej nodze, a potem tu wygalopowała i zamiast zatrzymania obróciła jeszcze raz, teraz już na żółtą przeszkodę. Ok? Ale udajesz zatrzymanie, jeżeli będzie na dobrej nodze i będzie dobrze zrównoważona, to możemy próbować dalej, ok? Ze złej nogi nie jedziemy.
Tak jest. Patrz sobie na lewo, w ogóle lewa ręka może być nawet z przodu, pasuje, nie pasuje. Zła noga, cofnę ciało, więc będę zatrzymywała, wiem o tym, ale wygalopuję. Pochwal. I jeszcze raz powtarzamy. Teraz jak zagalopujesz na stacjonatkę, zabierz od razu na woltę i dogalopuj z galopiku z wolty, dobra? Żeby ona sobie zanotowała, że będzie jechała na lewo, bo ona troszkę nam tym wydłuża. Zwolnię i ładnie zagalopka. Przygotuję, szkoda tego zadarcia głowy, można było to zabawić. I patrz się na lewo, nawet na mnie, nawet na mnie, na mnie. Nie szkodzi, taki na woltę. Pomóż sobie wejść do kusa rączką do góry, pam, zadziałaj raz i zagalopuj. Nie wiem, jak chcesz stąd dojechać. No tak, tylko po co skakać z takiego kąta? Jeszcze jedna wolta. Ładnie tam aż za tą żółtą stacjonatką, dobra? Jak nauczysz się wpisywać w zakręty, tak ona potem będzie wchodziła ci w zakręty, ok? I teraz jak wyląduje dobrze, to jedziesz na wprost. Jak wyląduje źle, to na woltę. Jest, dobrze, ręka do góry, na strzemię, obracam i na drugą stacjonatkę. I teraz pam, dobrze. I oddaj lewą rękę i nic nie rób, nic nie rób, nic nie rób. I teraz do kusika, pam, od razu, pach. Super. I kusuję sobie dalej. Siedzę, robię woltę dookoła stacjonatki, która jest obok ciebie. Zagalopowuję i teraz tak. I dwie stacjonatki, ładny zakręt i następna stacjonata. Dobra? Tak. Czyli łączysz całą linię z ładnym narożnikiem, z wyjazdem do przekątnej. I teraz na strzemię. Tak jest. Może być jeszcze jedna fula. Zła noga, więc wolta. Co zrobię? Dobrze, dziękuję. A możesz na przykład zdążyć wejść do kłusa jeszcze, jak czujesz, że jest zła noga i zagalopować jeszcze w szczycie zakrętu? To możesz spróbować, ale jak nie będziesz gotowa, to sobie zatrzymaj i powtórzymy. Zagalopowujesz teraz, z wolty dojeżdżasz tylko do tej drugiej przeszkódki, drugiej stacjonatki. Żeby nie jeździć kilometrów. My składać chcemy, jak już wszystko mamy ok. I zagalopka. I patrzysz na woltę na lewo, jak ci nie zmieni, to galopujesz dalej po wolcie. Jest ok, dobrze. I teraz rączką do góry i na strzemię. Pac, pac, pac i teraz obracam. Pac, pac i spokój. I teraz korekta. Pac, pac i zostaw. Jest! I do kłusika. Pam. Pochwal. W kłusiku połączę woltę, zagalopowanie i całość. I teraz zapamiętaj, zawsze po narożniku udajesz, że chcesz konia zatrzymać. Ale teraz nie zatrzymujesz, bo jedziesz już cały parkour. Korekta i hops. Aha.
Jak na drugim członie będziesz miała złą nogę, to co zrobisz? Dobrze. Dobrze. Patrz na lewo, jakbyś się kierowała na woltę. Co zrobisz? Tak i obracam. Super. I teraz patrz, patrz, bo udaje wejście do niższego. Super. Pięknie. Ciałem na siebie, rączką do góry, do stępika. Podziękuj. Przerwa. Czy ten konik nakręcał się? Pochwal, daj luźną wodzę. Jutro możemy sobie pozwolić skoczyć więcej na tym samym parkurze, dokładając następny element. I teraz, żebyś zapamiętała, to jest najważniejsza rzecz. Ćwiczenie, które jest po prostu life changerem. Uczę konia galopować na wprost, potem uczę kwadratów, jak na czworoboku, ale zawsze po czworoboku spodziewam się zatrzymania po narożniku, prawda? I szukam zatrzymania. Koń też się uczy tego zatrzymania. I tym sposobem, tak jak z wejście, kiedy udaję wejście do stępa, szukam zagalopowania, koń mi się sam dźwiga. Tak samo tutaj spójrz, on się sam dźwiga, myśli, że będzie się... Nagle kontynuujesz sobie po prostu dalej woltę. I zobacz, co się dzieje. Wchodzę teraz w zakręt pod kątem 45 stopni. Nie już 90, który jest bardzo trudny, tylko troszeczkę. Koń mi wychodzi, widzi przeszkodę, powie pójdę, a nie, nie, chyba mam się poczekać. I wtedy zobacz, zostaję tutaj i do końca sobie galopuję. Została na równej fuli? Mogę ustawić tutaj 140, poleci tak samo? Się okaże, tak? Ale z tego rytmu ona sobie wychodzi pod kontrolą, a kiedy ty nauczysz konia podróżować pod kontrolą w równowadze, nie zmieni nogi, to masz narożnik, ten właśnie kwadrat, który pozwala ci się zrównoważyć i to jest najlepsze miejsce do zmiany nogi. Zawsze ten moment przed zakrętem, ta pierwsza ćwiartka jest najlepszym momentem do zmiany nogi. A jakbyś ty w tym momencie, dojeżdżając do przeszkody, zaczęła coś poprawiać, to co ona by zaczęła robić? Lecieć do przeszkody. Bo teraz ty jesteś przeciwnikiem, a nie przeszkoda. A przeszkoda jest przy okazji. A tu dogalopowała, powiedziała, no dobra, mam tutaj. No to skaczę. Mamusia nic nie mówi, stoi na wprost, to skaczę. A potem weszłam sobie ładnie do kontakciku, do kusika, mogę galopować do następnej przeszkody, oksera, szeregu. Cały parkour, wszystkie parkury, które zobaczysz budowane na całym świecie, są budowane po tym rysunku, po kwadracie. Długie linie, krótkie zakręty. Bo długie zakręty sprawiają, że koń ci zaczyna wynosić, zaczyna cię oszukiwać w tych zakrętach, zaczyna ci się rozsypywać. I zaczynasz mijać przeszkodę raz, drugi, trzeci, a potem koń się uczy, że tak może. A czy my chcemy, żeby konik nam wyłamywał, czy skakał to, co ma na wprost?
Dlatego te proste pomagają nam go zbudować w linii prostej. Czy ten koń dzisiaj, jak zaczynaliśmy zagalopowania, jak zaczynaliśmy pierwsze skoki, chciał lecieć?
Bardzo.
Bardzo. Masz rację, zgadzam się z tobą, też to widziałem. Ale poleciała 2-3 razy i zobaczyła, że ty jej nie gonisz. Z drugiej strony ty jej nie stresujesz, łapiąc za kontakt. Więc mogła podjąć sama decyzję o skoku? To zaczęła to robić. Czy zaczęła robić to spokojnie? Czyli nasz problem pod tytułem koń śpieszy, koń pędzi rozwiązał się?
No.
Troszeczkę.
No tak, początek.
Bo to wszystko jest stopniowe. Ale jak nauczysz tak każdy parkour i będziesz tak sobie jeździła parkury całe, tutaj macie miejsca idealnie jak na parkour, to czy to jest 80, 120 czy 140, to jest to samo. Zmienia się tylko rytm tego konia, ale podstawienie zostaje mniej więcej takie samo. To wszystko. Dziękuję Ci za Twoje starania.